Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o zapaleniu płuc u psów. Jest to poważna choroba, która może dotknąć każdego psa, niezależnie od wieku, rasy czy wielkości. W tym filmie omówimy przyczyny, objawy, diagnostykę i leczenie zapalenia płuc u psów. Po pierwsze, wyjaśnię, czym jest zapalenie płuc i jak dochodzi do jego rozwoju. Następnie omówię najczęstsze objawy, na które należy zwrócić uwagę u swojego pupila. Kolejnym punktem będzie diagnostyka, czyli jak weterynarz może potwierdzić zapalenie płuc. Na koniec przedstawię dostępne metody leczenia i powiem, jak pielęgnować psa w domu podczas choroby. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny i pozwoli Wam lepiej zrozumieć zapalenie płuc u psów. Pamiętajcie, że wczesne rozpoznanie i leczenie są kluczowe dla zdrowia i życia Waszego pupila. Zapraszam do oglądania. Co to jest zapalenie płuc? Zapalenie płuc to poważna choroba, która dotyka płuca psów. Polega na zapaleniu pęcherzyków płucnych, co utrudnia oddychanie i może prowadzić do poważnych powikłań, a nawet śmierci. Choroba ta może mieć różne przyczyny, w tym infekcje bakteryjne, wirusowe, grzybicze lub pasożytnicze, a także aspirację treści pokarmowej lub ciała obcego. Zapalenie płuc o podłożu niezakaźnym. Zapalenie płuc może również wystąpić w wyniku czynników niezakaźnych, takich jak urazy klatki piersiowej, złamania żeber lub inne urazy klatki piersiowej mogą uszkodzić płuca i prowadzić do zapalenia. Nowotwory. Nowotwory płuc lub innych narządów w klatce piersiowej mogą naciekać na płuca i powodować zapalenie. Choroby autoimmunologiczne. Choroby autoimmunologiczne, takie jak toczeń rumieniowaty układowy, mogą powodować zapalenie płuc. Aspiracja treści pokarmowej lub ciała obcego. Aspiracja treści pokarmowej lub ciała obcego może dostać się do płuc i wywołać zapalenie. Objawy zapalenia płuc. Objawy zapalenia płuc u psów mogą być różne i zależą od przyczyny choroby, jej nasilenia oraz ogólnego stanu zdrowia psa. Do najczęstszych objawów należą kaszel. Kaszel jest jednym z najczęstszych objawów zapalenia płuc. Może być suchy lub mokry, z odkrztuszaniem śluzu lub ropy. Trudności w oddychaniu. Psy z zapaleniem płuc mogą mieć trudności w oddychaniu, co objawia się przyspieszonym oddechem, płytkim oddechem lub dusznością. Gorączka. Gorączka jest częstym objawem infekcji, w tym zapalenia płuc. Osłabienie. Psy z zapaleniem płuc mogą być osłabione i apatyczne. Brak apetytu. Psy z zapaleniem płuc mogą mieć zmniejszony apetyt lub całkowicie odmówić jedzenia.
Wyciek z nosa. Wyciek z nosa może być ropny lub śluzowy. Ból w klatce piersiowej. Psy z zapaleniem płuc mogą odczuwać ból w klatce piersiowej, co objawia się niechęcią do ruchu lub skomleniem. Leczenie zapalenia płuc. Leczenie zapalenia płuc u psów zależy od przyczyny choroby, jej nasilenia oraz ogólnego stanu zdrowia psa. W przypadku infekcji bakteryjnych stosuje się antybiotyki. W przypadku infekcji wirusowych leczenie jest objawowe i ma na celu złagodzenie objawów. W przypadku zapalenia płuc o podłożu niezakaźnym leczenie zależy od przyczyny choroby. Opieka nad psem z zapaleniem płuc. Opieka nad psem z zapaleniem płuc jest bardzo ważna i może pomóc w jego szybkim powrocie do zdrowia. Należy zapewnić psu spokój i odpoczynek. Pies z zapaleniem płuc potrzebuje spokoju i odpoczynku, aby jego organizm mógł zwalczyć chorobę. Ciepłe i suche miejsce. Pies z zapaleniem płuc powinien mieć ciepłe i suche miejsce do odpoczynku. Dostęp do świeżej wody. Pies z zapaleniem płuc powinien mieć stały dostęp do świeżej wody. Lekkie i łatwostrawne jedzenie. Pies z zapaleniem płuc może mieć zmniejszony apetyt, dlatego należy podawać mu lekkie i łatwostrawne jedzenie. Regularne kontrole u weterynarza. Pies z zapaleniem płuc powinien być regularnie kontrolowany u weterynarza, aby monitorować jego stan zdrowia i w razie potrzeby modyfikować leczenie. Zapalenie płuc u psów jest poważną chorobą, która wymaga szybkiego leczenia. Jeśli zauważysz u swojego psa objawy zapalenia płuc, natychmiast skontaktuj się z weterynarzem. Zapalenie płuc u psów to poważna choroba, która wymaga szybkiego i skutecznego leczenia. Leczenie zależy od przyczyny zapalenia płuc, ale zazwyczaj obejmuje antybiotyki, leki przeciwzapalne i leki przeciwkaszłowe. W ciężkich przypadkach pies może wymagać hospitalizacji i tlenoterapii. Opieka nad psem z zapaleniem płuc jest bardzo ważna. Pies powinien mieć ciepłe i wygodne miejsce do odpoczynku, a także dostęp do świeżej wody i pokarmu. Należy regularnie sprawdzać temperaturę psa i obserwować jego oddech. Jeśli pies ma problemy z oddychaniem, należy natychmiast skontaktować się z weterynarzem. Zapalenie płuc u psów nie jest zaraźliwe dla ludzi. Zapalenie płuc u psów jest zwykle spowodowane przez bakterie lub wirusy, które nie są przenoszone na ludzi. Jednakże, niektóre z przyczyn zapalenia płuc u psów, takie jak grzyby, mogą być przenoszone na ludzi. Jeśli masz jakiekolwiek obawy, skonsultuj się z weterynarzem.
Zapalenie płuc u psów może być spowodowane przez wiele różnych czynników, w tym bakterie, wirusy, grzyby i pasożyty. Objawy zapalenia płuc u psów mogą obejmować kaszel, gorączkę, trudności w oddychaniu, utratę apetytu i letarg. Wczesne rozpoznanie i leczenie zapalenia płuc u psów jest bardzo ważne. Zapalenie płuc u psów może być śmiertelne, jeśli nie jest leczone. Zapalenie płuc u psów to poważna choroba, która wymaga szybkiego i skutecznego leczenia. Opieka nad psem z zapaleniem płuc jest bardzo ważna. Zapalenie płuc u psów nie jest zaraźliwe dla ludzi. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub obawy dotyczące zapalenia płuc u psów, skonsultuj się z weterynarzem.